Filmy o inwazjach obcych najczęściej kojarzą się z wielkimi blockbusterami i efektami specjalnymi, ale kino science fiction skrywa też mnóstwo mniej oczywistych tytułów na pograniczu thrillera, dramatu i horroru. To właśnie one potrafią wywołać największy niepokój, bo zamiast pokazania kosmitów wprost, grają na naszych emocjach, lękach i poczuciu nieznanego. Dziś przygotowałem dla Was listę filmów, które nie są czystymi horrorami, ale każdy fan grozy znajdzie w nich coś dla siebie. Duszny klimat, paranoję, poczucie zagrożenia i obecność, której nie potrafimy do końca wytłumaczyć. Od klasyków przez artystyczne eksperymenty aż po współczesne thrillery to zestawienie dziesięciu nieoczywistych filmów o obcych, które warto znać. A zanim przejdziemy do listy, pamiętajcie, żeby zostawić suba, bo na tym kanale zawsze znajdzie się coś, co przyprawi Was o dreszcze. I chciałem od razu przeprosić za mój głos, ale troszeczkę się rozchorowałem. Rebelia z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ten film to prawdziwa gratka dla fanów dusznych thrillerów konspiracyjnych. Rebelia nie opowiada o samej inwazji obcych, ta już się wydarzyła. Ludzkość została pokonana i teraz żyje pod jarzmem najeźdźców. Obcy, zwani legislatorami, sprawują władzę poprzez skorumpowane ludzkie rządy i totalitarną kontrolę. To wizja okupacji, która bardziej przypomina realia państwa policyjnego niż klasyczne kino science fiction. Historia skupia się na ruchu oporu, który próbuje walczyć z dominacją obcych, organizując tajne akcje i zamachy. Co ciekawe, film praktycznie nie pokazuje kosmitów wprost. Większość napięcia budowana jest przez atmosferę strachu, inwigilację, donosicielstwo i ciągłą obecność systemu. Mamy więc duszne ulice Chicago, podsłuchy, policyjne obławy i poczucie, że każdy krok może być ostatnim. Rebelia to kino bardziej o ludziach niż o potworach, o zdradzie, odwadze i cienkiej granicy między bohaterstwem a desperacją. To film, który zdecydowanie spodoba się fanom horroru, bo choć nie ma tu typowych straszaków, cały seans trzyma w napięciu i pokazuje, że największy koszmar może kryć się w codziennym życiu pod cudzą kontrolą. Nowy początek z dwa tysiące szesnastego roku. Nowy początek to film, który pokazał, że opowieść o kosmitach nie musi opierać się na strzelaninach i wybuchach. To kino spokojne, hipnotyczne i bardzo emocjonalne. Punkt wyjścia wydaje się prosty. Na Ziemi lądują tajemnicze statki obcych, a naukowcy i wojsko starają się nawiązać z nimi kontakt. Jednak kluczową postacią nie jest żołnierz ani polityk, tylko lingwistka Louise Banks, która próbuje zrozumieć język przybyszów. Film buduje napięcie nie tyle na grozie samej inwazji, ile na strachu przed nieznanym i na konflikcie między narodami, które chcą wykorzystać kontakt z kosmitami do własnych celów. Nowy początek to opowieść o komunikacji, ale też o tym, jak brak porozumienia może prowadzić do katastrofy. Niesamowite wrażenie robią same sceny spotkań z obcymi, monumentalne sylwetki, dziwne symbole przypominające atramentowe okręgi i atmosfera ciszy, która bardziej przeraża niż głośna akcja. To film, który zostawia widza z pytaniem, czy największym zagrożeniem są na pewno kosmici, czy może my sami, nasze uprzedzenia, strach i brak cierpliwości. Nowy początek to thriller science fiction z duszną, powolną narracją, idealny dla fanów horroru psychologicznego. Zamiast klasycznej walki z obcymi, dostajemy podróż w głąb ludzkiego umysłu, a finałowa puenta potrafi zmienić sposób, w jaki patrzymy na całe wydarzenia.
Cloverfield Lane dziesięć z dwa tysiące szesnastego roku. To jeden z tych filmów, które zaczynają się jak klaustrofobiczny thriller, a kończą jako coś zupełnie innego. Bohaterką jest Michelle, młoda kobieta, która po wypadku samochodowym budzi się w podziemnym bunkrze. Tam spotyka Howarda, mężczyznę, który twierdzi, że uratował jej życie, ponieważ na powierzchni ziemi trwa atak obcych i nie można już wyjść na zewnątrz. Pytanie brzmi, czy Howard mówi prawdę, czy to tylko paranoiczny manipulator, który uwięził Michelle dla własnych chorych celów? Większość filmu to właśnie ta psychologiczna gra między bohaterami, pełna niepewności, podejrzliwości i narastającego napięcia. Atmosfera dusznego bunkra, brak pewności co do rzeczywistości na górze i coraz bardziej niepokojące zachowania Howarda sprawiają, że widz czuje się tak samo uwięziony jak Michelle. Ale Cloverfield Lane to nie tylko dramat o toksycznym więzieniu. Finał przynosi mocne zderzenie z rzeczywistością. Gdy w końcu bohaterka wydostaje się na powierzchnię, okazuje się, że atak faktycznie miał miejsce, a konfrontacja z obcymi jest równie szokująca, co cała wcześniejsza gra psychologiczna. To film, który świetnie bawi się oczekiwaniami widza. Najpierw straszy człowiekiem, potem pokazuje, że czasem najgorsze koszmary naprawdę czekają na zewnątrz. Idealna propozycja dla fanów horrorów i thrillerów, którzy chcą poczuć napięcie w zamkniętej przestrzeni, ale też dostać solidną dawkę kosmicznej inwazji. Dystrykt dziewiąty z dwa tysiące dziewiątego roku. To film, który na pierwszy rzut oka wygląda jak typowe science fiction o obcych, ale tak naprawdę jest dużo mroczniejszy i bardziej niepokojący niż większość klasycznych blockbusterów. Reżyser Neil Blomkamp stworzył tu obraz, który łączy elementy thrillera, satyry społecznej i brutalnego kina akcji, a momentami zahacza wręcz o body horror. Historia zaczyna się w Johannesburgu, gdzie lata wcześniej na niebie zawisł ogromny statek kosmiczny. W środku znajdowały się tysiące obcych istot, nazywane pogardliwie krewetkami, które zostały przesiedlone do specjalnej strefy, czyli tytułowego Dystryktu dziewiątego. Tam żyją w slumsowych warunkach, traktowani jak obywatele drugiej kategorii, a władze próbują na nich zarabiać, badając ich technologię. Głównym bohaterem jest Wikus van der Merwe, urzędnik, który ma nadzorować przymusowe przesiedlenia obcych. Sprawy przybierają jednak dramatyczny obrót, gdy Wikus zostaje zainfekowany tajemniczą substancją, która powoli przemienia go w jednego z nich. Od tego momentu film zmienia się w opowieść o desperackiej walce o życie, przetrwanie i człowieczeństwo. Dystrykt dziewiąty to nie jest kino o superbohaterach ani efektowne bitwy w kosmosie. To film duszny, brutalny i pełen metafor. Obcy są tu symbolem marginalizowanych grup społecznych, a całość mocno nawiązuje do historii apartheidu w R P A. Jednocześnie to świetny thriller, w którym poczucie bezradności i powolna transformacja bohatera wywołują autentyczny strach, bo nie wiadomo, czy Wikus stanie się ofiarą, potworem, czy może kimś pomiędzy. Dzięki tej mieszance Dystrykt dziewiąty wyróżnia się na tle innych filmów o inwazji obcych. To nie hollywoodzki spektakl, tylko historia, która zostaje w głowie i zmusza do zadania sobie pytania, kto tu naprawdę jest potworem.
Znaki z dwa tysiące drugiego roku. M. Night Shyamalan ma na koncie wiele filmów, które balansują na granicy thrillera i horroru, a Znaki to jeden z jego najlepszych przykładów. To historia o inwazji obcych, ale opowiedziana w sposób bardzo kameralny, duszny i nastawiony na emocje bohaterów, a nie widowiskowe bitwy z kosmitami. Akcja filmu rozgrywa się na amerykańskiej prowincji. Graham Hess, były pastor, mieszka na farmie kukurydzy ze swoim bratem i dwójką dzieci. Pewnego dnia na polu pojawiają się tajemnicze znaki, ogromne kręgi w zbożu. Z początku wydają się jedynie dziwnym żartem, ale szybko staje się jasne, że to coś więcej. Zapowiedź czegoś, co dopiero nadejdzie. Shyamalan mistrzowsko buduje napięcie. Obcy pojawiają się na ekranie bardzo rzadko, najczęściej są tylko cieniem w oknie, dziwnym hałasem w radiu albo nagłym ruchem w ciemności. Reżyser gra na strachu przed nieznanym, a cała inwazja oglądana jest z perspektywy jednej izolowanej rodziny. To sprawia, że historia staje się jeszcze bardziej klaustrofobiczna i osobista. Znaki to jednak nie tylko film o kosmitach. To opowieść o stracie, kryzysie wiary i o tym, jak w obliczu katastrofy ludzie szukają sensu w przypadkowych wydarzeniach. Horror miesza się tu z dramatem psychologicznym, a momenty grozy są o wiele mocniejsze, bo dotykają rodzinnych emocji i instynktu przetrwania. Sceny takie jak nagranie z Meksyku, gdzie po raz pierwszy widzimy obcego, czy napięty finał w domu podczas oblężenia, do dziś należą do najbardziej ikonicznych w kinie science fiction. I choć film ma już ponad dwadzieścia lat, wciąż działa. Właśnie dlatego, że straszy tym, czego nie widać, a nie komputerowymi efektami. Strefa X z dwa tysiące dziesiątego roku. Gareth Edwards, zanim zrobił Godzillę i Łotra jeden, nakręcił kameralny film science fiction, który wygląda jak dzieło dużego studia, a powstał niemal partyzancko, z minimalnym budżetem i ogromną kreatywnością. Strefa X to nie jest klasyczny film o inwazji obcych. To raczej poetyczna podróż przez świat, w którym ludzkość już od dawna współistnieje z czymś obcym i niezrozumiałym. Historia skupia się na dwójce bohaterów, fotografie Andrew i Sam, czyli córce jego szefa. Muszą przedostać się przez zainfekowaną strefę w Ameryce Środkowej, czyli obszar opanowany przez gigantyczne kosmiczne stworzenia. Zamiast jednak oglądać ciągłe walki z potworami, obserwujemy ich podróż przez pustkowia, granice i strefy wojskowe, aż do serca terytorium należącego do obcych. To, co wyróżnia Strefę X, to podejście do samego motywu inwazji. Potwory są obecne w tle, czasem na nagraniu w telewizji, czasem jako cienie w oddali, a czasem jako monumentalne istoty mijające bohaterów w ciszy. Nie są typowymi antagonistami, to raczej element natury, siła, której człowiek nie potrafi ani kontrolować, ani zrozumieć. W efekcie film bardziej przypomina dramat drogi z elementami science fiction niż widowiskowy monster movie. Atmosfera jest niezwykle gęsta. Kamera często podąża blisko za bohaterami, a otaczający ich świat wydaje się obcy nawet wtedy, gdy nie ma w kadrze żadnych stworów. Muzyka, cisza i powolne tempo budują poczucie melancholii i niepokoju, a sam finał, w którym ludzie i potwory spotykają się w jednej z najbardziej niezwykłych scen filmów science fiction ostatnich lat, zostaje w pamięci na długo.
Wojna Światów z dwa tysiące piątego roku. Steven Spielberg podjął się w dwa tysiące piątym roku nowej ekranizacji jednej z najsłynniejszych historii o inwazji kosmitów, klasycznej powieści Wellsa Wojna Światów. Zamiast jednak opowiedzieć wielką, globalną opowieść, Spielberg zrobił coś odwrotnego. Zawęził perspektywę do jednej rodziny i tego, jak próbuje ona przetrwać, gdy świat wali się w gruzy. Głównym bohaterem jest Ray Ferrier, przeciętny ojciec, rozwiedziony, mający problemy w relacjach z dziećmi. Gdy z nieba zaczyna coś spadać i nagle z podziemi wynurzają się gigantyczne maszyny obcych, cała jego codzienność zostaje zmieciona w sekundę. To nie jest opowieść o bohaterskim żołnierzu czy naukowcu, który odkrywa sposób na ocalenie ludzkości. To historia człowieka, który po prostu chce przeżyć i ochronić swoich bliskich. Spielberg świetnie buduje atmosferę zagrożenia. Pierwsze pojawienie się trójnogów to scena ikoniczna. Monumentalne maszyny wyłaniające się z podziemi, a potem rozpylające broń, która dosłownie zamienia ludzi w proch. Nie ma tu miejsca na heroizm, jest chaos, panika, bezradność. Widzimy tłumy uciekających ludzi, spalonych do cna miast i świat, który w kilka dni zamienia się w apokaliptyczne piekło. Na tle wielu filmów o inwazjach, Wojna Światów wyróżnia się tym, że opowiada przede wszystkim o perspektywie ofiar. To thriller o przetrwaniu, bardziej klaustrofobiczny niż widowiskowy. Groza wynika nie tylko z potęgi obcych, ale też z tego, jak ludzie w obliczu zagrożenia potrafią zwrócić się przeciwko sobie. Pod skórą z dwa tysiące trzynastego roku. Ten film to zupełnie inne spojrzenie na temat obcych, nie przez spektakularne inwazje czy widowiskowe ataki, ale przez coś znacznie bardziej subtelnego i niepokojącego. Historia jest prosta tylko z pozoru. Jej bohaterka przemierza ulice Szkocji, uwodzi samotnych mężczyzn i prowadzi ich w miejsca, gdzie czeka ich tajemniczy i przerażający los. Ale film nie daje prostych odpowiedzi, nie tłumaczy, skąd przyszła, po co to robi i czym właściwie jest jej misja. Wszystko widzimy z jej perspektywy, chłodnej, obcej, niemal pozbawionej emocji. Największą siłą Pod skórą jest atmosfera. To kino nastroju, gdzie zamiast akcji dostajemy obrazy, dźwięki i poczucie obcości. Mroczne, niemal abstrakcyjne sceny, w których ofiary bohaterki zapadają się w czarną otchłań, działają jak koszmar senny. Nie do końca zrozumiały, ale uderzający na poziomie emocjonalnym. Towarzyszy temu hipnotyczna muzyka, która sprawia, że cały film wydaje się odrealniony i niepokojący. Pod skórą to nie klasyczny horror ani typowy thriller science fiction. To film wymagający, powolny, pełen symboliki, bardziej doświadczenie niż fabuła. Ale dla widzów, którzy szukają czegoś innego niż standardowa inwazja kosmitów, będzie to podróż w głąb obcości. Ukryty z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Jeśli szukasz miksu science fiction, thrillera i kina akcji w klimacie policyjnego kryminału, Ukryty to tytuł absolutnie wart przypomnienia. To film z końcówki lat osiemdziesiątych, kiedy kino gatunkowe nie bało się łączyć elementów horroru z sensacją i przerysowaną akcją, a efekt końcowy bywał niepokojąco świeży.
Fabuła zaczyna się jak klasyczna opowieść policyjna. Detektyw Tom Beck bada serię brutalnych i kompletnie bezsensownych zbrodni w Los Angeles. Sprawcy wydają się przypadkowi, a ich nagłe wybuchy przemocy nie mają żadnej logiki. Wszystko zmienia się, gdy do śledztwa dołącza tajemniczy agent F B I Lloyd Gallagher. Okazuje się, że za serią zbrodni stoi pasożytnicza forma życia z kosmosu, która potrafi przenosić się z ciała do ciała. Każda nowa ofiara staje się żywicielem, a tym samym morderczą marionetką. To właśnie wprowadza do filmu element horroru. Widz nigdy nie ma pewności, kto jest człowiekiem, a kto nosicielem obcej istoty. Brutalne morderstwa i destrukcja miasta przeplatają się z paranoją i atmosferą zagrożenia w najlepszym stylu lat osiemdziesiątych. Co więcej, film ma swoje momenty naprawdę niepokojące i przypominające body horror. Obcy przenoszący się między ciałami to coś, co kojarzy się bardziej z Cronenbergiem niż typowym hollywoodzkim widowiskiem. Dla fanów horroru to pozycja ciekawa, bo choć nie jest to straszak w klasycznym sensie, to balansuje między thrillerem, gore i science fiction, oferując jednocześnie solidną dawkę akcji. A w tle pozostaje pytanie, co by było, gdyby potwór wyglądał dokładnie tak jak my?